Co ten Abdul robi tam?
Dobra, to jedź, jedź ku.
<laughs> Co on robi? Ty? Co on robi?
Przestańcie już tak strzelać.
Póki co nieskończenie.
Kurwa, jebane błoto, żołnierze.
Kapitan Ameryka.
No poligon, poligon.
<laughs>
Panowie, poligon! Raz, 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 ćwiczenia, ćwiczenia! Raz, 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 raz.
Raz, raz, raz.
Ja to pierdola.
Kurwa, co ja jestem ostatni?
O kurczę.
Łocie.
No to grubo.
Co ty dajesz, kurwa?
Fajne.
Stop, stop, stop. Na przodzie, na przodzie.
Ja pierdolę, to strzela? Full auto, full auto.
Rozjebać fury, żeby nie było dowodów. Popłyń, popłyń.
Weź.
Zadzwonię do naszego prezydenta, czy zezwala na opierdolenie jachtu, zanim odpłyniemy. Co myślicie o tym?
No wiem, ale właśnie zakładnicy ciężko, nie?
Ale po co nam
No to...
My ich rozjebiemy.
zakładnicy, jak my mamy dwa statki wojenne, kurwa?
Na chuj nam zakładnicy.
<laughs> Dobra, ale to jebiemy się z psami, nie ma, że nie, ja się nakurwiam.
Robimy abort. Nie, ja myślę, że oni odpuszczą i nam dadzą odjechać z gotówką.
Chłopie, to moje marzenie, żeby ich rozjebać tam.
Ty, kto ma wiertło?
Niech cała policja z Los Santos przyjeżdża i się klepiemy.
Nikt. Ale czekaj, ja...
Ty, nie mogę w ptaszynę strzelić. Jest problem, mam zeza.